Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i chciałbym was zaprosić, moi drodzy, do kolejnego odcinku z naszego mini ekipowego maratonu, mianowicie z maratonu Warface. Moi drodzy, jeśli nie wiecie, co to za maraton, to już wam śpieszę z wytłumaczeniem, moi drodzy. Pierwszy odcinek z tego maratonu pokazał się u Bladiego, drugi pokazał się u Plagi, trzeci u Pawła, a czwarty, końcowy, czyli to takie zwieńczenie całego tego maratonu, pokaże się u mnie. Jest to właśnie ten materiał, który w tym momencie oglądacie, moi drodzy. I teraz bardzo ważna kwestia, jeśli chcecie zagrać sobie w tą giereczkę, to macie link w opisie do rejestracji. Wklikujecie sobie, rejestrujecie się, ściągacie giereczkę i macie Warface'a. Warface jest grą za darmo, także zapraszam Was do rejestracji na tej giereczce. A ja już nie będę tutaj przedłużał zbytnio i zapraszam Was do ostatniego odcinku z naszego maratonu Warface Misja Prypeć. Miłego oglądania.
O, jaki tam
Tu był reaktor
Jaki
kwas na dole
główny.
sarkofag?
jest.
No, bo w
Ja będę wchodził.
Fajne.
Czarnobylu jest coś takiego jak sarkofag. To właśnie na nim postawiony.
No.
To jest ten nowy zbudowany, bo tamten się
Co to za rakieta?
A.
przestarzały już był.
Piotrek, daj się dotknąć. Dobra już.
Wysłali jakąś rakietę.
No, gdzieś wysłali.
O!
Pojechała. To winda pewnie.
Rakieta Ziemia, powietrze. Albo powietrze Ziemia. To zależy.
Może to kopię w dół.
Jak wyląduje, to się zmienia.
Powietrze Czarnobyl, tak się nazywa.
Ty.
Ej, tu będą chyba działka.
<laughs> Ej, co to jest?
Ło.
O! Co?
<laughs> Ja się przestraszyłem.
Co?
Wystraszyłem się tego. Myślałem, że mnie lasery zabiją. Się tak wystraszyłem.
I co teraz? Ej, zamknięci jesteśmy, to jest bardzo ciasno.
O nie.
Bladii czyta, także spoko.
Ja tutaj słucham, co mówi nasz instruktor.
To jest
Ej,
Lecę windę
najważniejsze. Ktoś
słyszeliście?
aktywować.
musi.
Ja bym... Plaga, nie klikaj!
My z Pawłem leczymy, nie musimy umieć czytać.
Za późno.
Ej, dobra, mam przegwizdane, weźcie lepiej ten.
O.
Jezu, magia!
No nie, znowu te skurczybyki.
O nie, to pułapka!
Działka!
Kucnijcie gdzieś! Wezmę apteczkę.
To jest dobry plan.
Chowałem się.
Ała! Typiarz mnie
Walki
No,
pałką bije, idź stąd.
bazooki.
bigo, bigo, ja dotykam cię.
O.
Z kim walczycie?
<laughs> Z kim walczycie?
Pyk. Strzelam do prawego.
<laughs> Przestań.
Prawy do lewego.
Dobra, rozwalony.
Prawy leży.
A, z tymi działkami!
Działka, działka, dokładnie.
No. Z kim walczycie?
Dobra, ja zestrzelę drugie! Myk!
O, ktoś leży,
<clears throat>
Walimy do działka.
nie? A, dobra.
Drugie jest osłonięte!
Ładnie,
Myk!
Nice!
leży.
Dobre taktyczne podejście.
Ej, tu jest wyrzutnia nowa, patrzcie, weźcie ją.
O, bazuka.
Uważajcie, gwałcicie!
A na przykład... Ała!
Co, gdzie? Plecy?
Paweł, szybko! Ała!
Gdzie, w którym?
Mam go.
Paweł!
Czekaj, rzuciłem granat, pomyłka.
Paweł!
Gdzie on pobiegł?
Tutaj, ała!
O nie, ja też padłem.
Już, już, już.
Chłopaki, tarczowniki nas dopierdzielają strasznie.
No. O kurde, no.
Kurde, typiarze nas do tyłu
No my tu
Katana!
podczepiają.
macamy wszystko jak możemy.
Katana, szybko!
Proszę mnie podnieść. Chłopaki.
Szybko!
Potnę gościa, czekaj, potnę gościa.
Oni potrzebują Śnieżki!
Zostawcie Piotrka!
Czas się kończy.
Pociąłem tarczownika, pociąłem go.
Śnieżka!
Wow. Ale farcik.
Stań. Dobrze.
No ma...
Dobra, już będzie tu macane, proszę bardzo. Piotrek, czy
Ładnie.
Okropne są te skubańce.
potrzebujesz może małego tutaj tarczownika? O, proszę bardzo, jak najbardziej.
Tarczownika pociąłem.
Ej, dawaj, przegrupujcie się, szybko do
Ja cię.
Przegrupować!
windy!
Do windy!
Kolejny jest! Ała, uderzył mnie tarczownik, pomocy, pomocy!
O nie, Paweł leży.
Dobra, podnieszę cię, Paweł, ratunek!
O, dziękuję, normalnie bym nie wstał.
Pyk.
Szybko do windy!
Znowu leżę!
Do windy.
No nie, no Paweł, przestań się
Nie.
<laughs>
wywalać!
Paweł już całkiem padł.
Zabójca!
Medyk tylko.
Dobra, Paweł już padł, szybko użyj żetonu mocy!
Nie mam amunicji!
Gdzie jest spacja ożywiania, tak?
Spacja.
No.
Dobra, użyję żetonu.
Dobrze.
Szybko, Paweł, do windy!
To.
O! Dobrze, Paweł
O.
O, dobrze.
miał żeton.
Dobrze miał żeton.
O.
Żeton.
Uff, udało nam się pojechać chyba w tej
Dobrze.
Żeton miał nawet,
windzie.
Żeton
Chłopie, co to
żeton.
życia.
było w ogóle?
Żeton.
Żeton to jest po francusku.
Co to była za akcja?
Paweł jest Francuzem
Ja, oui.
Co to była za akcja, no?
w połowie, jakbyście nie wiedzieli. On miał żeton.
Nie ma jak sobie kupić życie. No.
No i co tu się dzieje? Wózeczek jest, możemy pojeździć.
Nie wiem. To trzeba aktywować coś, ja dotknę.
O, aktywacja.
O!
Musimy aktywować tą wielką rakietę,
Pisuj kod.
Nie wiem, co robię, ale coś robię.
która zniszczy ziemię! To pewnie o to chodzi. Ej, aktywowaliście ją!
O
Macie
O!
kurde.
wpisane!
Niszczy ziemię.
Musimy się Taktyczny odwrót!
Co to za wierteł?
Ej, szybko wchodzimy na tą wiertarkę wielką, na tą maszynę.
O,
Modliszka?
Modliszka!
otworzyło się coś.
Tu mamy przejście chyba, chłopaki.
Modliszka?
Paki?
O!
Oj, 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 to nie jest przejście, to nie jest
Nie,
Ja
przejście.
Ratunku!
pierdzielę.
Dajcie, musimy wyrzutnię znaleźć!
O, ile wyrzutni tu jest.
Tam jest wyrzutnia!
No to weź ją!
To trzeba podejść blisko i wziąć.
Dobra. No to <laughs> czemu nie podszedłeś?
Ja wziąłem już.
No to może
Dobra,
Masz?
dwie...
Mam.
jolo!
Nie myśli
Jest ich więcej chyba.
Osłaniajcie mnie!
zapolegasz.
Trafiłem go, zdjęte.
A tu trzeba znowu z wyrzutni strzelać.
Osłaniaj mnie, Paweł!
Przepraszam bardzo.
Lecę po kolejną.
Dobra, to ja biegnę po...
Dobra, ja on ma tarczę!
Już też mam. Mam!
Gdzie? Tu jest... Oj, boli, boli!
Ej, tarcza padł! Nie!
O Boże!
Trzeba mu zdjąć jedną tarczę, a drugim strzelić dopiero.
Chyba tak.
Tak, teraz trzeba strzelać.
Poczekaj, o bo nie
Dwa naraz trzeba.
No, trzeba dwie na...
strzelaj we mnie teraz!
Ała, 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 ała!
Chyba równocześnie!
Paweł! Dotknij mnie szybko.
Ten, już chwila, dotykamy się na środku.
Tak, dwie rakietnice. Mam rakietnicę.
<laughs>
Weźcie jeszcze jedną rakietnicę.
No chwilę, no
Ała.
I walimy do niego.
poczekaj, ja cię leczę teraz, bo umrzesz.
Kurde, ile tam jest typiarzy.
Macie rakietnicę?
Tu jest jakiś Andrzej z tyłu, nie?
Nie, nie, bo ja z apteczką biegam teraz.
Zaraz
Rzućcie
Dawaj, bladii, idź po
pobiegnę.
Bladiemu.
rakietnicę, no.
bladii
Dobra, biegnę,
Dobra, bladii, czekaj.
pójdzie po rakietnicę.
Stój, bladii,
osłaniajcie mnie przez
Dobra.
nie uciekaj, nie biegnij.
chwilę!
O Boże, chodź do mnie szybko.
Dobra.
Szybko musicie mnie wyleczyć!
Leczę cię.
Taki jest plan.
Dobra, bladii, zdejmuję mu tarczę, a ty do niego
Ała, ała, ała.
Dobra,
walisz, nie?
No.
dawaj!
Dobra, leci. Puf.
A ty!
Jezu, ile leczenia tu jest.
Dobra, strzelam!
Dobra, tarcza zdjęta.
<laughs> No Jezu,
I myk!
Dobra, trafiony!
Uuu!
I
To jest pan Modliszka, to
Trochę raz.
jeszcze jedna.
już jest super ekstra jakiś boss chyba, nie?
Puf. Trafiony.
O. Dobra, będę cię leczył.
Kurwa. Nieźle.
To już jest chyba end boss, guys.
Dobra, jest troszeczkę... No to już jest chyba final boss!
No.
Finite.
Generalnie.
Fajnaj.
Też tak myślę, że to fajne.
Dobra, biegnę po rakietę.
Czekaj, ja ich skoszę kosą.
Mam jedną.
Ech.
Mam drugą.
Ech.
Oj, oj, oj!
Dobra, niszczę mu tarczę!
Tu jest!
Wycofaj się, wycofaj się!
Walę do niego. Puf, dostał.
Ała, ała, co to? Ło, tarczę mi zniszczyli!
Ale mocno wali, nie?
No.
Ej, mi też tarczę zniszczyli.
Zdzieliłem go.
Diabeuu, tarcza szybko.
No już, no spokojnie, no muszę wszystkich
Tarcza, tarcza, no.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje, chłopaki.
tutaj oblecieć.
Obleź nas wszystkich, dokładnie.
Dam wam amunicję.
Taki jest plan. That's the plan.
O rany.
Tarcza.
Dobra. Ej, ta modliszka nawet połowy życia jeszcze nie straciła.
Paweł, nie ruszaj się.
Diabeuu.
Co?
O, tu ktoś idzie!
Ty, no daję ci tą tarczę?
Potrzebuję tarczy.
Diabeł?
Nie, nie
Okropna jest ta
What the fuck?
dajesz mi.
modliszka.
Teraz mi dopiero dałeś. Schowaj się.
No jakieś takie kamehame robił w ogóle śmieszne.
Dobra, o, tak, dobra, z drugiej strony.
A, bo mi się ten... Zestawy mi się zepsuły przez chwilę, ale już mam prezent, spokojnie.
Gdzie to jest teraz? Pistolecik? Nie wiem, o tutaj tego z...
Dobra, znajduję się bazuki.
O, jest! Jest ta, jest ta, jest ta, jest bazuka.
Są bazuczki.
Szybko, osłaniać mnie!
Wziąłem jedną.
Ja też wziąłem.
Wezmę granat
Nice!
Czekam.
Macie drugą?
taktyczny!
Uwaga, niszczę tarczę!
Dobra.
A, czterech zabitych jednym granatem.
Aaaa!
O, no to nice. Trafiony chyba, co?
Pięknie.
Czy nie?
Macie dwie bazuki?
Jeszcze jedną można wziąć. Ej, jeszcze jedna osoba musi brać to.
To go, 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 go! To poczekajcie. To weźcie jeszcze jedną bazukę, no.
No.
Dobra, mam bazukę, ale nie ma co
Czekajcie.
No ale on ma teraz tarczę, to poczekajmy na nowe bazuki.
strzelać na razie. Dobra, to poczekamy ten.
Czekajcie, tutaj, dobra.
Ja pierdzielę.
Uwaga, ja potrzebuję tarczę.
A bo on zbija wam
Jak oni strzelają?
Diabeł!
tarczę!
Diabeł, ja potrzebuję tarczy, dasz mi?
No ale nie mam właśnie.
Ale, aha, nie masz.
Bo ona mi się ładuje, wiesz, co jakiś czas.
Okej.
Dobra.
Z nim trzeba zrobić tak, że jedna bazuka mu rozwala tarczę, a reszta zadaje
Dokładnie.
No, aż trzy strzelają, bo tak będzie najefektowniej.
obrażenia dopiero. Wszyscy naraz musimy strzelić.
Dobra, znaczy inaczej, to zróbmy tak, czekaj, diabeł i ja będziemy po prostu uzupełniać wam życie i ty, no, dokładnie.
Leczyć, tak, dokładnie. A wy bijcie.
Dobra.
Mam granat? Nie mam granatu, świetnie.
Bo musimy tych kolesi tam zdjąć.
Tylko jak jest ich dużo, to musimy im pomagać, no.
Dobra. No tych kolesi będziemy załatwiać.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Czekaj,
Dawajcie
A wy lećcie po
bo ten strzela.
bazuki.
bazuki, no.
O, są bazuki.
Dobra, jest bazuka, pojawiła się.
Dobra, są bazuki.
Biegam na szybkiego. Mam jedną. I uciekam.
Dobra, ja zdejmuję tarczę.
Dobra.
Dobra, masz leczenie.
Leci! Puf. Ja przeładowuję.
On jeszcze nie podniósł!
O, nie mam drugiego.
Strzelaj, Blady, szybko!
A!
Ja mam jeszcze drugą, ale nie zdążyłem, kurde.
O nie, nie zdążyłeś, musicie wolniej, wolniej.
Dobra, to ja jeszcze jedną mogę wziąć. O, dobra.
To poczekajcie, pamiętajcie, żebyście...
To ja chcę wziąć.
Jest tam jeszcze jedna się pokazała. O nie, tarcza wam zbiła.
Jest, trafiłem w niego!
Dobra, pojawia się kolejna.
Lecę.
Oj, oj,
Dobra, ja też
Ała,
oj, ale
lecę.
ała, ała, ała!
boli, ale
Ej,
Wow.
boli.
Osłaniajcie!
zestrzelili mnie!
Coś się
Mam bazukę!
Dawaj!
dzieje.
Puf, puf, stoisz.
Dobra, jestem!
Dobrze.
Masz bazukę?
Biorę.
Szybko!
Mam
Nie strzelaj
Leczę.
bazukę.
jeszcze. Dobra, strzelam!
Leczę.
Dobra.
Wszystkich leczę.
Jest zdjęta ten.
Strzelam. Puf.
Jakie
Dobrze, ale mało życia
Dostał.
tu się akcje
mi zeszło.
Pół życia.
odbywają w ogóle. Piotrek, widzę, że potrzebujesz troszeczkę tutaj armorka, ale musisz poczekać, bo się
No.
Poczekaj, tutaj komu tu jeszcze tutaj podrzucam.
ładuje. Au, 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 au.
Ja was będę... O, nie, dobra, tutaj,
Kolesi tu jest mega dużo.
Dobra, ja idę po bazukę kolejną.
walimy w nich.
Ale jest tylko jedna, jest tylko jedna.
Tylko nie strzelaj od razu, poczekaj, aż druga osoba weźmie.
Ej, naprawdę nie spodziewałem się, że
Dobra. Poczekaj. Jest
Dobra, jest
Jest
Holender to będzie tak...
następny.
druga.
druga, jest druga.
Ile tu jest typiarzy! Łapcie Śnieżkę, goście!
Brak amunicji, nie mogę pomagać.
Daję ci amunicję, podejdź do mnie.
Tu jest, tu.
Ja też potrzebuję.
Rzucam do wszystkich.
O, dobra, wam, dzięki, dzięki.
Tu, tu, tu. O, dobra, dziękuję.
Dobra. Okej.
Okej.
Jakich jest dużo.
No, jest bardzo dużo.
No mega dużo.
No, mega, mega. Ale już jest połowa
Dobra, muszę
Mówcie, jak
zeszła.
wziąć to.
potrzebujecie tarczy.
Biegnę po... O, mam rakietnicę.
Co?
Masz amunicję? Dobra, zdejmuję tarczę.
Drugą... Ten, kto tam jest?
Jakby co, to tam dwie zostały, to możemy drugą porcję jeszcze zrobić.
Diabeł, chowaj się!
Widzę.
Tak właśnie zrobiłem.
No, o, dobra.
O! Oddział ożywiony.
Dobra.
Ekwipunek uzupełniony.
A, od razu strzeliłeś.
Od razu strzeliłem.
A, to dobra, okej.
Mam jeszcze
Elegancko.
Połowy życia, chyba jakiś checkpoint mieliśmy po połowie życia, guys.
jedną rakietnicę, jakby co.
Żeby nam zwróciło rzeczy.
No, fajnie.
Bo być może.
Wow.
Dobra.
Mam granat? Mam granat!
Tak, mamy granaty.
Ale faska.
Upsi!
Te ładunki
O, żaden nie trafił.
O nie, gdzie moje śnieżki?
wybuchowe.
<laughs> Moje śnieżki. Nie pykło.
Ty.
Ale emocjonująca walka, co nie?
Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Ale dobra, dajemy radę, już jest połowa ten.
No.
Dobra.
Czekamy teraz na wyrzutnię.
Coś tu jeszcze coś?
Trzeba zabić
Tutaj coś jest.
Dobra, będzie wyrzutnia.
typków, no, dobra.
Dobra.
O, ile ich tu jest? Wow, what the fuck.
Full auto śmierci, jelo.
Dawaj, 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 full auto.
Jest wyrzutnia, guys.
Ja mam niestety tylko pistolet, więc...
Dobra, biegnę po wyrzutnię. Mam wyrzutnię.
Strzelba!
Dobra, strzelam.
Jest zniszczona.
O nie, akurat się przesuwa.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Elegancko, kurczaki.
I drugą od razu strzelam.
Dostał.
Dwa razy
Nie.
Pięknie.
dostał.
O, widzę, że ktoś potrzebuje tutaj macanka.
Oj, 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 wycofać
Ja
Oj, oj, oj.
się, wycofać się, wycofać stąd.
potrzebuję...
Już szybko.
Jeszcze jedna rakietnica jest, bladii. Możesz wziąć.
Dobra, muszę tam podejść, ale muszą mnie wyleczyć.
Dobra, ja muszę się leczyć nawet sam.
Dobra.
Daj mi tarczę troszeczkę.
Dobra. Dobra, tutaj leczę bladii, okej.
No bo to jest, nie mogę, bo mi się skończyło ten. Bo musi się ładować.
Plaga, leczonko, tu
Ja od razu całość
Dobra,
leczonko, dobra.
wyrzucam, wiesz?
idę po rakietnicę.
Gdzie to jest?
Najważniejsze, że macie życie.
Na którym to jest guziku teraz ta rakietnica? A, na jedynce, dobra.
Na jedynce, na jedynce.
Ej, można tak zrobić, plaga, że można zapas zebrać i
Masz jak ten, jak zwykły pistolet.
No.
wtedy ten.
Nie da się właśnie, bo się tylko dwie pokazują i dopiero jak je wystrzelicie, to się
Ej, mam, słuchaj.
Ale
pokazują,
Nie, nie, jest
chodzi...
wiesz?
więcej niż dwie czasami.
Tak?
A,
Ej, mam
No i można
trzy.
dla was tipa.
Dobra, walisz do niego, bladii?
zapas amunicji wziąć. Nie, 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 a masz
Ja mam
Ej, zauważyliście, że nie ma U?
rakietnicę?
rakietnicę, tak.
Dobra, dawaj, to strzelamy.
Nasze wsparcie U znikło.
No, leci.
Myk, myk. No i elegancko.
Załatwione.
Dawać jeszcze jedną bazukę tam.
Nie zdążymy dobiec już. Poczekajmy teraz, to
No,
Nie, poczekajcie,
oczyścimy.
rzeczywiście.
dobra, no.
Trzeba wyczyścić, będą nowe.
Oczyśćmy trochę teren.
Piotrek potrzebuje amunicji.
Dobra. Zabicie w skoku.
O!
Wow, wow, wow. Już
Dobra, on
Halo, amunicję,
biegnę.
już prawie leży, on już prawie leży.
Piotrek. Gdzie jest Piotrek? Tutaj, dzięki.
Jestem.
Tutaj, jej.
Dobra, dobra.
Stój.
Ała.
Wycofajcie się, bo ostrzeliwuje nas.
Dobra, biegnę. Ała, ała, ała.
Już daję armor, już daję armor.
Wow.
O rany.
Mam bazukę jakby co, ale idę się schować. Potrzebuję
Czekaj tu,
Auto
armora.
strzelba.
śmierci. Mam bazukę.
Pięknie.
Dobra, strzelam.
Dobra. Walę.
Jest. Leży?
Uuu.
Nie, jeszcze raz, przynajmniej dwa razy.
Dostał.
Ja
Jest już
Ale będzie
pierdzielę, jakie to jest
prawie jest martwy.
lipa.
dynamiczna rozgrywka.
O nie, strzeliłem za późno.
No, tak bardzo.
Zdjąłem mu tą tarczę teraz.
Dobra, ale nie mamy niestety ten.
A ti, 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 ti.
Musimy jeszcze ten.
No, a masz.
Dobra.
Zabiłem gościa z ręki.
W magazynie Diabeuu Gamer to chyba 11 na 10 ta gierka ma.
Ach.
Naprawdę.
Dobra.
Nie, jest mega.
Oj!
Nie, jest fajna, fajna jest, no.
Fajnie się gra w sensie.
Nie, fajna, super.
Dobra, przyszły posiłki. Strzelamy do nich.
Plaga?
Pyk.
Tak w międzyczasie masz jakąś ciekawostkę, jak już sobie tak strzelamy i biegamy?
No. Teraz?
To o Boże, po bosie!
<laughs>
<laughs>
Może ciekawostka będzie
Ej, potrzebuję amunicji.
Wprowadza nowych wrogów.
nagrodą!
Plaga, masz amunicję zwykłą?
Mam! Nowych
Śnieżka!
O rany.
wrogów ta aktualizacja wprowadziła, wiecie?
Czekaj.
O, nowych wrogów?
Tak.
Dzięki.
Ich zachowania się znacząco różnią
O.
Ej, Plaga, szybko daj mi amunicję. O, dostałem teraz.
Cicho, cicho, bo tu ciekawostka jest.
od tych, które istnieją w grze, czajcie?
Jeszcze raz, co?
Dobra, dałem wam amunicję.
Dobra, zaraz biegniemy po...
Ło.
Dobra, teraz Plaga!
Dobra.
Biegnę. Dobra, są tu dwie.
Ty tam ktoś nie żyje prawie.
Trzy wziąłem, o nie.
Plaga, chodź tu szybko.
Dobra, ja strzelam, uwaga!
Strzelam też. Co? Ło, co się dzieje?
Dawaj, jeszcze jest, próbuj!
Jeszcze jeden.
O nie, jeszcze raz, jeszcze jeden strzał, jeszcze jeden strzał,
Dawaj.
Dasz radę!
szybciutko.
Nie!
Jest! Leży!
No i elegancko!
Dostał.
Udało się.
Ło, co się dzieje?
Ale była
Ej.
Czekaj, przeładowanie.
walka.
O nie.
Wezmę strzelbę. Mogę strzelbę wziąć? O, dziękuję.
Bardzo ładnie.
Dawaj go z kataniarza.
A, pięknie.
Graniczy z cudem, a my wszyscy przeżyliśmy. Dobrze, dobrze.
No, ej,
O.
Oczywiście.
helikopterek! Helikopterek, czy wlecimy, czy nie?
Jak wejdziemy do helikoptera, o,
Jej.
Helikopterek jest!
elegancko! I Piotrek, ja bym cię
Odebrał, no.
I chyba się udało.
prosił, żebyś powtórzył jeszcze raz ciekawostkę, bo nie było jej słychać, a chciałbym, żeby było jej słychać.
Tak?
Tak, to
No.
Mówiłem, że ta Prypeć wprowadza nowych wrogów i ich zachowanie się różni od dotychczasowych wrogów w grze.
poproszę. O kurczaki.
Wiesz?
Mhm.
A, o, to akurat bardzo przydatna ciekawostka.
No.
Ja tam się
Tak.
Ej, U-507 wyszedł, a
zaciekawiłem tą ciekawostką.
O
taki
No właśnie
O
nie.
mówię, że zniknął.
nie!
Czemu 507
No.
O kurka.
wyszedł? Dlatego było tak ciężko.
Właśnie,
12 tysięcy PD? O kurde.
Nadaliśmy radę.
Nieźle.
<laughs> No.
Ile...
Całkiem sporo.
Bo Baldeusz ile tego w ogóle damage'u zadał? Co tu się stało?
No, to on
No.
130 tysięcy.
strzelał ze snajperki, to wiesz.
Zobacz, ile osób zabiłem, 367.
No bo ty ich na strzała tam brałeś, nie?
O, masakra.
No.
Zabij się strzałem w głowę 88 elo.
Celność.
Czyli wychodzi na to, że snajper jest klasą OP.
Mhm.
<clears throat> No jest jak masz
Bardzo dobra klasa.
Bardzo, bardzo OP.
dobrą broń, jest OP.
No i ogólnie to trzeba powiedzieć, że to jest na koniec naszej miniseryjki.
No tak.
Miniseryjki.
No,
To jest koniec naszej
Dokładnie.
dokładnie.
miniseryjki. Było bardzo wesoło, co nie? Miniseryjka. Napiszcie, czy wam się podobało i czy chcecie super więcej fajnych odcinków z miniseryjki.
No dokładnie.
Dokładnie. Nie, ale gra jest
No.
Bardzo fajnie.
naprawdę super, naprawdę. Muszę przyznać i grafika, i ogólnie ta rozgrywka.
Przyjemnie się
Fajnie się
Ale nie,
grało.
No.
grało.
jest fajnie, fajnie, rzeczywiście.
Przyjemnie się grało, no.
Ej, zdobyłem chyba 2 poziomy w ciągu jednej
O
Ja
rundy, ale beka.
kurczak.
openuję skrzynki, dostałem toporek jakiś taktyczny, nuklear.
No właśnie.
No.
Kurde.
Ja też chyba dostałem jakieś, ja mnóstwo tych pierdół
Celowniki.
Ja teraz cały czas otwieram coś nowego.
dostałem. Za 50,
No.
Mam bardzo dużo rzeczy.
a nie, to jest najlepsze.
Dobra, ale tak ogólnie to chyba na tyle.
Tak, to będzie
Mhm.
No.
to wszystko właśnie.
Trzymajcie się.
Dzięki za oglądanie.
Także no, trzymajcie się, no.
Hejeczka,
Dzięki.
Kurnik do broni, dobra.
piąteczka.
Elo, elo!
No, hejos.
A więc dobra, słuchajcie. To by było na tyle z naszego maratonu, także jeśli wam się podobało, to pamiętajcie, że sami możecie sobie zagrać w tą giereczkę. Oczywiście link do rejestracji macie w opisie, tam sobie się rejestrujecie, ściągacie sobie giereczkę i możecie za darmo zagrać w Warface'a. A jeśli podobał wam się ten materiał i chcecie więcej takich ekipowych nagryweczek, bo podobała wam się taka koncepcja serii, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić subika na kanale i zostawić lajasa, lujasa, żeby inni ludzie mogli się dowiedzieć, jak bardzo fajną serią tutaj się zajmowaliśmy. Także to by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnych odcinków na moim kanale. Siemano, cześć!